Poniedziałek, 29 września, 8:10 czasu środkowoeuropejskiego. To są komentarze giełdowe BossaFX. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i zapraszam do wysłania krótkiej analizy technicznej dotyczącej instrumentów futures na indeksy giełdowe. Kurs S&P 500 znajduje się w rejonie 1970 punktów, tuż ponad L3 Camarilla. A widzimy, że według najszybszych wstęg modelu Guppiego, żółtych i czarnych, a tworzy się dodatni splot wzrostowy, z tego względu, że czarne średnie grupują się, są bardzo blisko siebie, tworząc taką linię dynamiczną, minimalnie unoszącą się w górę i ta linia jest poniżej żółtych, tych szybszych średnich. A zatem jeśli kurs wybiłby się tutaj ponad lokalne, okoliczne maksima 1971 a 1976, to kurs mógłby jak najbardziej dotrzeć do H3 Camarilla, gdzie zderzy się z opadającą EMA 200. I to byłby kluczowy moment, tak? Bo mielibyśmy krótkoterminowy już potwierdzony impet wzrostowy według najszybszych wstęg modelu Guppiego, ale kurs zmierzyłby się z opadającą średnią 200-godzinową. W związku z powyższym takie zderzenie przy H3 Camarilla wymagałoby od graczy niezwykłej jakby staranności przy przeprowadzaniu transakcji, z tego względu, że bardzo takie dynamiczne wybicie ponad 1980 powinno być potraktowane jako long breakout, wybicie ponad, ale zejście poniżej 1980 od razu powinno odwracać pozycję na krótkie z opcją ich zamykania właśnie przy unoszącej się tej czarnej linii. A jeśli ta linia byłaby przekroczona dodatkowo w dół poniżej L3, to ponownie mamy short breakout. Więc takim mechanizmem grania na wybicie ponad H3 L3 jak najbardziej można by było operować, mając na uwadze, że EMA 200 opada. Jeśli ona zaczęłaby się unosić i kurs przełamałby tutaj wcześniejsze, niższe maksima a z 24 sierpnia, niższe od tych poziomów ekstremalnych z 19, to wówczas mielibyśmy już taki średnio horyzontalny, taki splot dodatni, prozwzrostowy, a unoszenie w górę EMA 200 powodowałoby, że schodzenie poniżej EMA 200 dawałoby takie ujemne, dosyć korzystne odchylenie od tej tendencji, która już by się wykształciła i nazywała wzrostowa. To takie wówczas odchylenie ujemne stanowiłoby obszar tej korekty, którą kupujemy pod dalszy wzrost. Teraz jest odwrotnie. Teraz wybicie ponad EMA 200, właśnie ponad H3 Camarilla jest bardziej prawdopodobne, że wcześniejszy poziom traktujemy, że zostanie zachowany z tego względu, że mamy coraz to niższe dołki, a więc wybicie ponad H3 inwestorzy mogą jak najbardziej tutaj przyjmować, a trochę kontrariańsko, że ten impuls wzrostowy zostanie powstrzymany tuż poniżej wcześniejszego maksimum, ale najbezpieczniej jest właśnie wykorzystać model Camarilla, czyli dopiero wybicie ponad H3 i zejście ponownie poniżej H3, dopiero pozycja jest otwierana jako pozycja spadkowa.
Zerknijmy teraz na sytuację na Dow Jonesie, również w układzie H1. I tutaj mamy analogiczną sytuację, przy czym wcześniejsze maksima, takie istotny opór 17139, EMA 200 również opada, L3 16972, H3 17076 punktów. Model techniczny, sytuacja do aktywacji zleceń jak najbardziej może być taka sama. Widać, że futures na DAX-ie tuż po otwarciu porannym dzisiejszym, a minimalna luka tracą, są przy rejonie 9506 punktów i tutaj nie mamy impetu wzrostowego. Tutaj jest lokalne podnoszenie się, bardzo płaskie, takie anemiczne. Wsparcie 9475, jeżeli zostanie przełamane, to potwierdzi się to poranne zejście poniżej L3 Camarilla 9515 i pozycje będą uznawane za short breakout. Natomiast podejście do H3, H4 Camarilla jest jak najbardziej realne, EMA 200 opada. Wcześniej mieliśmy również walkę podaży, gdy kurs był przy tym poziomie, a ta średnia opadała, więc ta walka była wygrana, a podaż potrzebuje teraz tylko troszeczkę potwierdzenia w postaci przełamania wsparcia 9475 lub po prostu brak przełamania 9565 lub zachowanie po prostu dynamiki ujemnej na EMA 200. I teraz na sam koniec zerknijmy na futures na WIG20, które już powinny za 31 minut rozpocząć handel, poniedziałkowy handel. Jeżeli przyłączą się do tej zależności DAX-a, to tutaj będzie otwarcie lekko, lekko w dół. Natomiast jeżeli tutaj zerkniemy na to, co dzieje się na nowojorskich futures, to tutaj możemy przyjąć jako neutralną postawę. Niemniej jednak zobaczmy technicznie, że brak wybicia ponad 2502 punkty, czyli ponad wcześniejsze H4 Camarilla, a teraz to powinny być poziomy nieco niższe, tak, jeżeli chodzi o poziomy zwrotne, to pozwoli zachować sprzedaż według modelu Guppy'ego. A więc przełamanie dołka 2464, które jest zarazem podwójnym wsparciem, a tydzień do tygodnia, jakie mieliśmy w poprzednim tygodniu, jeszcze w poprzednim 2464, spowoduje, że fala wcześniejsza, która była taką bias change, troszeczkę falą wstępującą, która dała tutaj około 86-90 punktów w dół, a to ta fala może jak najbardziej zostać powtórzona nawet ze zwielokrotnionym zasięgiem. Tutaj 1618 FIBO byłoby dobrą jak najbardziej ekspansją, jeżeli byśmy mieli tutaj lokalny szczyt w rejonie 2500 punktów, a to 100 punktów jak najbardziej jest do osiągnięcia, czyli wystopowanie już pozycji krótkich w rejonie 2400 punktów, szukanie kolejnego wsparcia, na przykład przy EMA 1000, która w układzie H1 się unosi. A pamiętajmy jednak, że analogicznie tak jak mieliśmy sytuację na nowojorskich future czy na DAX-ie, to wybijanie poza H3, L3 Camarilla może dać nam bardziej skuteczniejszy trading. Dziękuję za uwagę, mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.